Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dziś odcinek solowy. Dzień publikacji tego odcinka to 10 październik, czyli Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Czyli taki dzień, który ma nam przypominać o tym, że jest ono ważne. Równie ważne jak zdrowie fizyczne i potrzebuje być uwzględniane. I dzisiaj w tym odcinku podcastu takie 10 myśli o zdrowiu psychicznym. Pierwsza. Myślę, że problemem ze zdrowiem psychicznym nie jest to, że ludzie nie wiedzą, że jest ono ważne, ale ciągle uważają, że są rzeczy ważniejsze. I dziś, właśnie dziś mocno chcę podkreślić, że jesteś ważna i jesteś ważny i twoje zdrowie psychiczne też jest ważne. Bo kiedy ktoś złamie nogę, to się nie zastanawia, czy to jest dobry moment, żeby pojechać do lekarza, czy to już, a może sama spróbuję zrobić coś, żeby ta noga się zrosła. Natomiast kiedy na przykład towarzyszy nam od miesięcy dojmujący smutek albo paraliżuje nas lęk, który nie pozwala się rozwijać, czy po prostu czerpać z życia, albo na przykład jest nam trudno w naszym rodzicielstwie, to wielu z nas oddala od siebie myśl, że mogłoby pójść skorzystać z pomocy psychologa, psychoterapeuty czy lekarza psychiatry. Co więcej, niestety czasami nasze otoczenie nie wspiera nas w tym, aby z takiej pomocy skorzystać. Albert Einstein powiedział, że wiele spośród rzeczy, które możesz policzyć, nie liczą się. Wiele z tych, których policzyć nie można, naprawdę się liczą. I myślę, że zdrowie psychiczne do tych niepoliczalnych, ale naprawdę liczących się rzeczy należy. Druga myśl to, jak myślę o zdrowiu psychicznym, to myślę sobie, że to nie jest jakiś taki jeden punkt, ale jest to raczej punkt na pewnej skali. I różnie z tym zdrowiem bywa. W różnych okresach jesteśmy w różnych punktach na tej skali. I tak naprawdę to zdrowie psychiczne to jest taki proces ciągłego szukania pewnej optymalnej równowagi w naszym życiu. Bo nigdy nie będzie tak, że to będzie, wiecie, taki jeden punkt, takiej mocnej takiej równowagi, takiej idealnej równowagi. I myślę sobie, że uwzględnianie tego swojego zdrowia psychicznego może wyglądać bardzo różnie u każdej i każdego z nas, bo każdy z nas jest właśnie na innym punkcie tej skali, ma inne potrzeby, z innymi wyzwaniami się mierzy i też to uwzględnianie swojego zdrowia psychicznego może wyglądać różnie każdego dnia.
U każdego z nas z osobna. I dzisiaj zapraszam Cię, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, do zastanowienia się, co chciałabyś, chciałbyś uwzględnić właśnie teraz, w tym momencie życia, w którym jesteś. Co jest dla Ciebie ważne, o co warto, a może nawet trzeba zadbać, żeby dbać o to zdrowie psychiczne. Kolejny punkt to profilaktyka, czyli lepiej zapobiegać niż leczyć. Modne hasło, ale bardzo prawdziwe. Niestety z moich obserwacji wynika, że często nie mające przełożenia na życie, bo wielu pomocy szuka, o ile jej szuka, dopiero jak jest naprawdę źle. A tak naprawdę im szybciej zauważymy pewne trudności i szybciej wdrożymy adekwatne wsparcie, tym jest większe prawdopodobieństwo, że unikniemy takich długofalowych czy trudnych konsekwencji. I ja jestem bardzo dużym zwolennikiem profilaktyki, zarówno w medycynie, jak i w psychologii. Zwolennikiem tego, aby zapobiegać rozwojowi różnych trudności, zaburzeń związanych ze zdrowiem czy z psychiką, na rzecz takiej budowania odporności. Czy to odporności takiej właśnie naszego ciała, czy odporności psychicznej, bo jest również taki konstrukt jak odporność psychiczna i też nagram odcinek więcej, czym ona jest. I budowania właśnie tej odporności psychicznej, czy takiego wyposażania się w różne mądre strategie radzenia sobie z wyzwaniami, kryzysami, stresem, których nie unikniemy. I ja bardzo mocno koncentruję swoją pracę właśnie czy w gabinecie psychologicznym, czy na sali warsztatowej, czy szkoleniowej, czy też w przestrzeni internetowej na tym, aby właśnie koncentrować się na zapobieganiu powstawania różnych właśnie trudności albo minimalizowania ich skutków. No i też mam nadzieję, że ten podcast jest taką małą cegiełką w tym procesie dbania o zdrowie psychiczne. I jedną z takich moich zawodowych misji jest to, żeby dobrostan ludzi był większy. Żeby jak najwięcej z nas miało narzędzia, miało umiejętności do radzenia sobie z przeciwnościami losu i żeby, tu przepraszam moich kolegów i koleżanki psychoterapeutów, żeby gabinety psychoterapeutyczne nie były przepełnione. Bo niestety aktualnie kolejki do specjalistów zdrowia psychicznego są naprawdę długie i czasami na taką pomoc trzeba czekać zbyt długo. Ze zdrowiem psychicznym nie jest lepiej, jest gorzej, więc naprawdę musimy postawić na jego ochronę. Moim celem jest właśnie stawiać na tą profilaktykę, bo naprawdę jesteśmy w stanie zrobić dużo, żeby pewne trudności nie pojawiały się w naszym życiu albo nie pojawiały się z taką siłą, z którą my nie będziemy sobie w stanie poradzić. Także naprawdę profilaktyka, lepiej zapobiegać niż leczyć, jest naprawdę u mnie takim żywym hasłem.
Punkt czwarty z tych moich myśli, które gdzieś sobie zebrałam, zanotowałam, przemyślałam, to warto, a nawet trzeba dbać o zdrowie psychiczne niezależnie od wieku. I tutaj pamiętajmy o naszych dzieciach, o nastolatkach. Oni potrzebują naszego dorosłego wsparcia. I to nie tylko specjalistów od zdrowia psychicznego, na przykład psychologów pracujących w szkole, ale przede wszystkim mądrych, obecnych dorosłych w ich środowiskach życia, w domu, w szkole, na zajęciach dodatkowych, na podwórku. Naprawdę czasem jeden dorosły, który zauważy, usłyszy tego człowieka, dostrzeże go, dostrzeże w nim potencjał, może bardzo dużo dobrego zrobić. Także bardzo, bardzo te nasze dzieciaki i nastolatki nas potrzebują. Nie zapominajmy o tym. Punkt piąty. Czasami profilaktyka nie wystarcza. Czasami potrzeba kogoś obok, kto pomoże nam przejść przez trudny czas w naszym życiu. I bardzo chciałabym Ci powiedzieć i chciałabym, żeby to mocno wybrzmiało, że proszenie o pomoc jest okej. Że Ty jesteś okej, Ty jesteś w porządku, kiedy prosisz o wsparcie i kiedy przyjmujesz pomoc od innych, bez oskarżania się, że nie dajesz rady sama czy sam. Jesteś człowiekiem, jesteśmy ludźmi, a nasz gatunek został stworzony do tego, aby budować bliskie relacje i w bliskich relacjach wzrastać, z bliskich relacji czerpać pomoc, z bliskimi ludźmi się radować i cierpieć. Także warto prosić o tą pomoc. I tej pomocy mogą udzielić nasi bliscy, nasi przyjaciele. I pytanie, czy takich masz wokół? Na kogo i w jakiej sprawie możesz liczyć? Może dzisiaj zrób sobie taką listę wspierających osób i powieś w widocznym miejscu, aby móc z niej skorzystać, kiedy będziesz w potrzebie. I to wsparcie od innych może bardzo różnie wyglądać. Od jednej osoby możemy dostawać takie wsparcie emocjonalne, ona nas wysłucha, jest obecna w naszym życiu, a na przykład ktoś inny może być takim wsparciem bardziej związanym na przykład ze wsparciem materialnym. Możemy liczyć na przykład na jakąś pomoc finansową czy pomoc materialną ze strony tej osoby. Jeszcze ktoś inny może nam ugotować obiad, także te rodzaje wsparcia też mogą być różne. I pamiętaj, że dla kogoś również i ty możesz być takim wsparciem. Ale to pewnie temat na inne nagranie. Szósty punkt. Czasami pomoc, którą zapewniają bliscy czy przyjaciele, nie wystarcza. I czasami potrzeba wsparcia kogoś, kto ma wiedzę i umiejętności, jak wspierać profesjonalnie. Czasami bywa też tak, że łatwiej nam zwrócić się o pomoc do kogoś obcego. I po to są właśnie specjaliści zdrowia psychicznego, z którymi możesz porozmawiać. Może to być na przykład psycholog, psychoterapeuta, psychiatra, ale również inni, którzy w tym obszarze wspierają.
I naprawdę nie ma w tym nic złego, żeby z takiego wsparcia skorzystać. Bo kiedy masz podejrzenie, że złamałaś nogę, czy złamałeś nogę, kiedy wysoka gorączka i kaszel nie mijają po kilku dniach naturalnych metod leczenia, albo kiedy brzuch boli cię tak, że nie jesteś w stanie chodzić, to korzystasz z wizyty u lekarza. I podobnie jest ze zdrowiem psychicznym. Skorzystanie z tego rodzaju wsparcia może być naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem. I żeby ułatwić Ci odnalezienie się w gąszczu takich różnych form wsparcia, zebrałam dla Ciebie kilka podpowiedzi, które mogą Ci się przydać. Jednym z nich jest na przykład wpis na moim blogu Psychiatra, psychoterapeuta, psycholog, kto jest kim i z czym do kogo. Ja go podlinkowuję tutaj w opisie odcinka i tam znajdziesz informacje, czym zajmują się poszczególni specjaliści, a także taką infografikę, jak rozpoznać specjalistę, czyli faktycznie osobę, która ma kompetencje i ma uprawnienia do tego, żeby wspierać. Możesz też zajrzeć do moich wpisów w social mediach i zapisanych relacji na Instagramie, w których odpowiadam na najczęstsze pytania dotyczące specjalistów i ta relacja jest zapisana jako specjalista czy specjaliści. Oczywiście, jeśli tam nie znajdziesz takich odpowiedzi, to śmiało możesz napisać do mnie maila i ja, jak tylko będę w stanie odpowiedzieć, to chętnie to zrobię. Zebrałam również dla Ciebie numery bezpłatnych telefonów pomocowych, z których możesz skorzystać przez całą dobę i te numery również wklejam tutaj jako opis odcinka. Jest to na przykład Centrum Wsparcia dla Dorosłych w Kryzysie Psychicznym, Telefon Zaufania dla Dzieci i Młodzieży, czy Ogólnopolski Telefon dla Ofiar Przemocy Niebieska Linia. Także spojrzyj sobie tutaj w opis i może tutaj znajdziesz też jakąś inspirację. Bardzo polecam też wartościową i rzetelnie prowadzoną stronę internetową Życie warte jest rozmowy. Jest to taki projekt, który w Polsce zajmuje się zapobieganiem samobójstwom we wszystkich grupach wiekowych, więc też tam takie pomocne informacje możesz odnaleźć. No i oczywiście, jeśli potrzebujesz wsparcia ode mnie, to też zapraszam Cię serdecznie do kontaktu mailowego, na konsultacje psychologiczne, takie online czy offline w gabinecie. Jak tylko potrzebujesz, napisz. Punkt 7. Jeśli doświadczasz różnych trudności, może masz jakąś diagnozę, na przykład depresji czy zaburzeń lękowych, to pamiętaj, że jesteś kimś więcej niż diagnoza, nawet jeśli opisuje ona trafnie jakąś część Twojego funkcjonowania. To słowa Marii Kaczorowskiej, psycholożki, bardzo takie rezonujące we mnie. Tak, jesteś kimś więcej niż diagnoza, nawet jeśli ona naprawdę opisuje jakąś część Twojego funkcjonowania. I jak sobie myślę o diagnozie, to ona nie ma być etykietą, która cię zamyka w jakimś pudełku, Ale dobra diagnoza, czy to twoja osobista, czy twojego dziecka, czy kogoś z najbliższych, powinna ci pomóc lepiej rozumieć wyzwania i trudności, zaburzenia, z którymi mierzy się dana osoba, której ta diagnoza dotyczy. Powinna wskazywać na obszary do poprawy, ale również twoje mocne strony, na których należy opierać wsparcie i pomoc, a także wskazówki do takiej pracy. I to jest bardzo ważne, jeśli jesteście w jakichś procesach diagnostycznych, żeby od specjalistów prosić, aby diagnoza zawierała takie właśnie elementy. Punkt 8. Nie każdy potrzebuje psychoterapii. Może tak być, że nigdy nie będziesz na procesie psychoterapeutycznym. Może też być tak, że doświadczysz go, ale on nie rozwiąże wszystkich twoich trudności, problemów czy wyzwań. Tak też się może zdarzyć. Może też być tak, że nawet jeśli odkryjesz na przykład swoją przeszłość i dojdziesz do tego, gdzie leży źródło twoich trudności, niewiele się zmieni. Tak też może być. Psychoterapia, czy konsultacje psychologiczne, czy inne formy wsparcia psychologicznego to nie są czarodziejskie narzędzia, ale to są sprawdzone sposoby, które mogą być dla ciebie bardzo pomocne. I jeśli zastanawiasz się, czy skorzystać z takiej pomocy, życzę ci odwagi, żeby po nią sięgnąć, żeby dać sobie szansę na lepszą jakość życia. Punkt 9. Oprócz psychoterapii możesz też skorzystać z innych form wsparcia psychologicznego, na przykład z poradnictwa psychologicznego w formie konsultacji psychologicznych, konsultacji kryzysowych, coachingu, różnych warsztatów psychologicznych, a także mądrych artykułów, mądrych webinarów, mądrych podcastów, które są pewną inspiracją, pomagają Ci lepiej rozumieć siebie czy mierzyć się z różnymi wyzwaniami, które masz aktualnie w życiu. Pamiętasz zdanie z początku, że u każdego wspieranie zdrowia psychicznego może wyglądać inaczej? I pamiętaj, że czasami naprawdę jedna konsultacja może być naprawdę pomocna. I możesz się bać i sięgać po pomoc pomimo tego lęku. I punkt 10, ostatni. Cierpienie, dyskomfort, kryzysy były, są i będą nas dotykać. Nie mamy wpływu na to, czy dotkną nas jakieś trudne wydarzenia, ale mamy wpływ na to, co zrobimy, jak sobie poradzimy, jak będziemy postrzegać pewne te wyzwania w naszym życiu. I już dziś możesz zacząć budować swoją odporność psychiczną i dbać o zdrowie psychiczne. I pamiętaj, że jest to proces, czyli powoli, małymi krokami do przodu, nie wszystko od razu. To 10 takich moich myśli, które zebrałam. A na koniec chciałabym zaprosić Cię do ćwiczenia. Wyobraź sobie piękny kubeczek.
To kubeczek Twoich zasobów i Twojej dobrej energii, takiej wewnętrznej energii. I codziennie z tego kubeczka ubywa cieczy. U każdego z nas w innym tempie. Kolejne krople znikają z niej, kiedy nie wysypiasz się, kiedy zaniedbujesz ruch, czy wartościowe posiłki. Płynu ubywa, kiedy opiekujesz się chorym dzieckiem, próbujesz załatwić milion spraw z twojej listy to do, kiedy rozwiązujesz konflikt z bliską ci osobą albo starasz się ogarnąć dobrze obowiązki w pracy. Energia ucieka, gdy nie pozwalasz sobie na płacz, gdy próbujesz nie kontaktować się ze swoimi emocjami, tylko upychać je gdzieś tam w środku, gdy godzisz się na przykład na coś, na co godzić się nie chciałaś czy nie chciałeś, gdy zalewają cię niewspierające myśli, gdy doświadczasz trudnych wydarzeń. Różne rzeczy sprawiają, że tej cieczy z tego naszego kubeczka ubywa. I bez zadbania o ten kubek bardzo trudno funkcjonować nam w tej optymalnej równowadze. I dbałość o niego jest bardzo ważnym elementem dbania o nasze zdrowie psychiczne. Jak zadbasz o swój kubek? Co cię napełnia? Może to jest dobry sen, może spacer, może przytulasy z dziećmi, albo wieczór z partnerem czy partnerką, może rozmowa z przyjaciółmi, a może to jest chwila z książką, albo ciepła kąpiel, ciepła herbata z cytryną i miodem, pilates, a może to porządek w domu, bo bałagan mocno cię rozładowuje, albo odcięcie się od nadmiaru informacji. Może brak pośpiechu jest tym, co ładuje ciebie i napełnia twój kubek. Może to jest psychoterapia, albo proszenie o pomoc, żeby nie mierzyć się samemu czy samej z trudnościami. Może praca, która daje satysfakcję i cieszy. U każdego i każdej z nas może to być co innego. Dlatego zapraszam Cię, żebyś dzisiaj usiadła, usiadł na chwilkę i pomyślała, pomyślał, zapisała, zapisał i praktykowała regularnie to, co Cię napełnia, co napełnia Twój kubeczek Twoich zasobów i Twojej dobrej energii. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to będę bardzo wdzięczna, jeśli słuchasz na Spotify i klikniesz tutaj gwiazdki z oceną tego podcastu albo też lajka pod tym odcinkiem na YouTubie. Jeśli podzielisz się ze mną jakimś swoim komentarzem, refleksją, to będę też Ci bardzo wdzięczna, albo poślesz dalej w świat ten odcinek. Może ktoś potrzebuje właśnie go wysłuchać.
Możesz mi też postawić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie. Z góry bardzo dziękuję. I czekam niezmiennie na Twoje pomysły odnośnie treści tych podcastów, o czym chcesz tutaj posłuchać, albo osób, które chciałbyś, chciałabyś, żebym zaprosiła do rozmów. Także będę bardzo wdzięczna za kontakt z Twojej strony. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję.